Każdy człowiek na świecie lubi czuć się ważny. Ja też, ty też, sąsiad też, <laughs> każdy. Ale społeczeństwo, ale skąd wiesz, że jestem dla ciebie ważna?
Społeczeństwo.
Jak to rozpoznajesz?
Czekaj, <laughs> teraz przepraszam.
Kurde no.
Że ty jesteś dla mnie, to teraz odwrotnie. <laughs> Skąd ja wiem, że ty jesteś dla mnie ważna?
Prawdziwa tożsamość. Osobiste studium biblijne na cały rok.
W tym wstępie do tego tygodniowego rozważania napisałaś: o jak dobrze jest wiedzieć, że zostałam stworzona do miłości i bliskiej więzi z Bogiem. On wykupił mnie z niewoli grzechu, jestem Jego przyjacielem, wybrańcem, jestem ważna dla Boga. Życie z tą świadomością nabiera kolorów, jak wiosna teraz zupełnie.
No bo nabiera, no bo jak rozmawialiśmy już przecież, że jak się czujesz ważny, to po prostu zaczynasz robić fajne rzeczy, zaczynasz robić wartościowe rzeczy.
Mhm.
W Ewangelii Jana w 15 rozdziale i 15 wierszu jest napisane, że Jezus mówi tak do swoich uczniów. Nie nazywam już was sługami, bo sługa nie wie, co robi jego pan, lecz nazwałem was przyjaciółmi, gdyż oznajmiłem wam wszystko, co słyszałem od mojego Ojca.
Mhm. Mhm.
Już ważni, nie?
Zobacz.
Dla niego zaczynają być, jak przyjaciele. Mówi im wszystko, co po prostu ojciec powiedział, przekazał im to, żadnych tajemnic nie ma, nie?
Mhm. Mhm. No tak, dzieli się z nami tym, co wie.
Mhm.
Mhm.
W Jana 15, następnym wierszu, 16 rozdziale jest napisane, że nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was, żebyście szli i przynosili owoc, aby wasz owoc trwał, aby Ojciec spełnił wszystko to, o co poprosicie w moim imieniu.
Mhm. Mhm. Czyli załatwiłem wam to, żeby On zaspokoił wasze potrzeby, nie? Żeby zrobił to, o co prosicie.
No takie nazwisko dostaliśmy jego i teraz jak wyjdziemy z tym nazwiskiem gdzieś, to wszyscy okej, okej, to on. Nie? No to jest takie przesłanie tak naprawdę.
Mhm.
W Jana 16 rozdziale, 13 wierszu jest napisane: jednak gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę, ponieważ nie będzie mówił sam od siebie, lecz powie o wszystkim, co usłyszy i powiadomi was o tym, co ma nadejść.
Mhm.
Zobacz, jaka dbałość, nie? O szczegóły i o taką relację.
O szczegóły. Mhm. Wprowadza nas duch, ten obiecany, wprowadza nas we wszelką prawdę, nie?
Mhm.
I oznajmia to, co ma przyjść.
Można w ogóle z tego nie skorzystać, to już jest inny temat, nie? Ale tak się zastanawiam, że mamy taką naprawdę, tyle nam Bóg zapewnił. No dobra, w pierwszym liście do Koryntian jest taki inny temat trochę. Czy nie wiecie, że wasze ciało jest świątynią Ducha Świętego, który jest w was i którego macie od Boga, oraz że już nie należycie do siebie samych, gdyż za ogromną cenę zostaliście kupieni. Chwalcie zatem Boga w waszym ciele.
Hmm.
Co o tym myślisz?
No ale to ten Duch Święty, co w nas mieszka, to jest ten sam Duch Prawdy, który nas wprowadził we wszelką prawdę i oznajmił to, co ma nadejść, czyli On jest dany nam przez Niego, tak?
No tak. Mhm.
No to jak mieszka we mnie, To ja będę dbał o to mieszkanie, wiadomo, przynajmniej je wysprzątam.
No. <laughs> Dla mnie to też jest z innej strony ważne, jak sobie myślę o tym, że świątynia kiedyś w Izraelu to było takie bardzo święte miejsce, świątynia się dlatego pewnie nazywała. No i świętość polegała też na tym, że tylko raz w roku arcykapłan mógł wejść do tego najświętszego miejsca, gdzie stała skrzynia Boża, gdzie Bóg się objawiał, gdzie mówił do człowieka. No i to było takie miejsce, gdzie nie każdy mógł wejść.
No, to była świętość z jednej strony, z drugiej strony niedostępność, tak?
Tak.
Świątynia była święta i to miejsce było święte ze względu na świętego Boga, który tam był.
Mhm. No.
No ale jeżeli my teraz jesteśmy świątynią Ducha Świętego, jeżeli Duch Święty jest Bogiem, częścią Boga, jeżeli go uosabiamy z Bogiem w innej postaci niż ta, którą obserwowaliśmy w Starym Testamencie, to znaczy, że jesteśmy święci ze względu na Niego, ze względu na to, że On tutaj przebywa w nas, a nie z tego powodu, że jesteśmy niedostępnym miejscem.
Mhm. Mhm. Ale z drugiej strony, znaczy nie ale tylko i tak naprawdę z drugiej strony widać to tak, że po prostu jesteśmy tak ważni, że On w nas zamieszkał, że po prostu On już nas widzi jako to święte miejsce, nie?
Mhm. No tak, Paweł tam mówi też, że przez to, że On we mnie mieszka, to moje ciało i mój duch należą do Niego, do Boga, nie?
No to jest taka mega.
Niezwykłe.
Dokładnie tak. Dobra. W Efezjan 2:19 jest napisane, tak więc nie jesteście już obcymi przybyszami, lecz współobywatelami świętych i domownikami Boga. Współobywatelami jesteśmy. Znowu mieszkamy w Jego królestwie, jesteśmy obywatelami.
No, ale przed chwilą czytaliśmy, że On mieszka w nas, a teraz czytamy, że my mieszkamy u Niego, tak?
No właśnie, a my teraz w Nim.
W Jego domu.
No bo myślę, że Bóg tak tłumaczy to, żeby w końcu to do nas dotarło, nie?
Jak w ten sposób nie rozumiemy, to trochę inaczej próbuję.
To może trochę inaczej. No i w Izajasza 44 rozdziale 22 wierszu jest napisane, że Bóg zmazał ciemny obłok naszych przestępstw i obłok naszych grzechów. Tak go tam przesunął, rozproszył go.
Rozproszył.
Tak myślę o tym, że dla Boga, jak już nas wykupił, nie jest ważne to, czy ile razem się potkniemy, czy nie punktuje nas, nie, za każdą rzecz. To jest ważne w tym <laughs> naszej relacji na przykład, nie? Gdybyś mnie punktował za to, że to zrobiłeś, to nie zrobiłeś, to sorry, to bym chyba, nie wiem, co bym zrobiła.
Co byś zrobiła?
Nieważne. W każdym razie Bogu nie o to chodzi. On chce mieć z nami relację, prawda? On chce być z nami blisko i mówi, starłem to, nie patrz na to, popatrz, co możemy razem zrobić. Jak jestem dla ciebie, jak jesteś dla mnie ważny.
No tam... Tam jest napisane, że nas odkupił, nie? To jest kolejna rzecz, która bardzo mocno podkreśla tą naszą ważność w Jego oczach, tak?
Mhm. Tak.
No bo zobacz, zastanawiamy się nad tym, co to znaczy, że jesteśmy ważni dla Boga.
No i czytamy, że nas nazywa przyjaciółmi, że nas wybrał, przeznaczył do czegoś, że nam objawił tajemnicę, że nas odkupił, czyli gdzieś należeliśmy do jakiegoś innego miejsca, a On nas stamtąd wykupił, odkupił.
Mhm.
No.
No właśnie dlatego jesteśmy teraz Jego dziećmi i taka jest historia zbawienia, tak? Że dał swojego syna, który był po prostu ważnym, bo był Jego synem, był kimś bliskim, jest kimś bliskim i dał za nas, tak?
Mhm. Mhm.
Za ludzi, po prostu wyobraź sobie, że swoje dziecko dajesz za kogoś, tak? To widać, taka to jest wielka cena i jak bardzo Jemu zależało na nas.
Mhm.
No i jeszcze na końcu mówi, jak już te wszystkie rzeczy powiedział, nie, to właśnie chyba on jest czasami zmęczony tym naszym podejściem, mam nadzieję, mam wrażenie, bo mówi, przestańcie się w końcu martwić o to wszystko, co będziecie jeść, co będziecie pić, co będziecie, nie wiem, ubierać na siebie.
Zmęczona jesteś? Mhm. Mhm.
Przecież o to się wszystko, ptaki nie martwią na przykład, już pokazuje nam ptaki, potem pokazuje nam, tak, potem mówi, hej, a czy możesz w ogóle sprawić, że będziesz wyższy?
Kwiaty.
Albo czy możesz sprawić, że o 10 minut przedłużysz swoje życie? No po prostu to są rzeczy takie niezależne od ciebie, prawda?
Mhm.
I przestań się w końcu o to martwić, bo są rzeczy ważniejsze w życiu. I powiedziane jest później, że zacznij szukać najpierw mnie, szukaj najpierw Królestwa Bożego, szukaj mnie, a wszystkie te inne rzeczy będą ci dane.
Mhm.
I pamiętasz, jak wiele razy takie sytuacje przeżywaliśmy?
To prawda. Wiele razy Bóg nas zaopatrywał wtedy, po pierwsze wtedy, kiedy potrzebowaliśmy, ale po drugie wtedy, kiedy w ogóle się tego nie spodziewaliśmy, ani nie czuliśmy się godni tego, żeby nam pomagał, ani nawet nie śmieliśmy czasem prosić, a dostawaliśmy to, czego potrzebowaliśmy, dlatego że właśnie dlaczego?
Mhm.
Bo jesteśmy dla Niego ważni.
Jesteśmy dla Niego ważni. Pamiętam taką sytuację, kiedy skończył się nam samochód, po prostu się rozwalił i nie było czym jeździć i się zastanawialiśmy, no przecież trzeba kupić następny, ale nie mieliśmy na to zupełnie kasy, a nie chcieliśmy się zadłużać i w ogóle nie chcieliśmy iść w tamtą stronę. I stwierdziliśmy, ja mówię, nie, będę jeździła rowerem do szkoły. Mówię, cokolwiek, mówię, chcę iść w tą stronę, w którą wiem, że powinnam iść, chcę iść z Bogiem, wiem, że On jest moim zaopatrzeniem. I tyle. Mówię, dobra, przecież ludzie żyją bez samochodu, no sorry. No i później po 2 dniach chyba, czy tam po krótkim czasie, po tej takiej modlitwie, w której ja naprawdę razem żeśmy stwierdzili, że dobra, będziemy tak żyć i to będzie dobre i nie będziemy robić jakichś długów i nie wiem, wiązać się na szyi, nie wiadomo czego w takiej sytuacji.
W krótkim czasie, tak.
No i <laughs> za kilka dni się okazało, że ktoś nam pobłogosławił, powiedział, macie pieniądze na samochód. Kiedyśmy w ogóle nawet nie marzyli o tym samochodzie, nawet nie prosiliśmy Boga o samochód, bo chcieliśmy po prostu żyć uczciwie i dobrze i tyle.
Mhm.
I po prostu dostaliśmy taki prezent i to było takie wyjątkowe, nie? Bo właśnie czytaliśmy wtedy ten tekst, że chcemy szukać najpierw Królestwa Bożego, że nie będziemy się martwić, że to jest po prostu ta.
Mhm.
Więc naprawdę Bóg w końcu mówi, przestań się w końcu martwić, przestań narzekać. Zobacz, jesteś moim przyjacielem, jesteś blisko mnie, możesz się podpisywać moim imieniem, możesz wchodzić w takie miejsca, które są jakieś trudne, ale jesteś mój.
Amen.
Ja nie patrzę, nie punktuję cię, jestem z tobą.
Mhm.
No to jesteśmy chyba ważni dla Niego, nie?
Tak mi się wydaje. A ty jak czujesz?
Mhm.
Jeśli widzisz sens w tym, co robimy, podziel się dobrą nowiną z innymi. Subskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia i udostępnij ten film swoim bliskim. Obserwuj nas też na Facebooku i Instagramie. Dzięki!
Nie wiem w ogóle, dlaczego się tak zdziwiłaś, jak powiedziałem, że czuję się dla ciebie ważny, kiedy dopisujesz mnie do swojego testamentu.
Bo mi się to wydaje takie odległe.
No a dlaczego odległy? Ale wiesz co, za tydzień będziemy rozmawiać o tym, że Bóg nas czyni swoimi dziedzicami. Czyli musiał nas dopisać do swojego testamentu chyba, prawda?
To prawda.
A to jest Stary Testament czy Nowy?
Nowy?
Porozmawiamy o tym za tydzień.